Czy zastanawialiście się kiedyś, moi drodzy, jak to jest, że pewne zapachy potrafią przenieść nas w czasie z taką siłą, jakiej nie ma żaden obraz ani żaden dźwięk? Pomyślcie przez chwilę o zapachu, który towarzyszył wam w dzieciństwie. Może to był zapach świeżo upieczonego chleba, który mama wyciągała z pieca w sobotni poranek, ten ciepły, otulający aromat, który sprawiał, że cały dom wydawał się najbezpieczniejszym miejscem na świecie. A może to zapach mokrej ziemi po letniej burzy, kiedy powietrze staje się rześkie, a świat wydaje się umyty i nowy. Albo zapach starych drewnianych ławek w kościele, mieszanina wosku, kadzidła i wiekowej modlitwy, który witał was, gdy jako dzieci wchodziliście na mszę świętą, trzymając kogoś dorosłego za rękę. Zapach ma niezwykłą pamięć. Czasami wystarczy jedna ulotna nuta, by serce zabiło mocniej, by łzy napłynęły do oczu, byśmy poczuli obecność kogoś, kogo już dawno nie ma obok nas. Zmysł powonienia jest tajemniczym mostem między tym, co jest teraz, a tym, co było, a może nawet tym, co jest wieczne. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ dzisiaj chciałbym zaprosić was do rozważenia czegoś bardzo delikatnego, a zarazem fundamentalnego dla naszego życia duchowego. Chciałbym, abyśmy wspólnie zastanowili się nad pytaniem, które w swojej głębi dotyka samej istoty naszej relacji z Bogiem. Jak długo dusza rozpoznaje zapach obecności Pana Jezusa? Czy nasza dusza ma swój własny zmysł powonienia? Czy potrafimy wyczuć woń świętości, zapach miłości, która nas szuka, nawet gdy nasze oczy są zmęczone, a uszy ogłuszone hałasem świata? Często w starszym wieku, gdy wzrok już nie ten i słuch płata figle, inne zmysły się wyostrzają. Może właśnie teraz, w jesieni życia, jesteśmy najbardziej predysponowani do tego, by wyczuć ten najdelikatniejszy z zapachów, zapach Bożego Miłosierdzia. Ale czy pamiętamy go jeszcze? Czy nie przyzwyczailiśmy się zbytnio do zapachów tego świata, do zapachu trosk, lęku, leków, kurzu codzienności, tak bardzo, że woń nieba stała się dla nas czymś obcym, dalekim, ledwo wyczuwalnym? To pytanie jest zaproszeniem do podróży w głąb własnego serca, do odkurzenia wspomnień o chwilach, gdy Bóg był tak blisko, że niemal czuliśmy Jego oddech. Żyjemy w świecie, który bombarduje nas bodźcami. Telewizor gra od rana do wieczora, wiadomości przynoszą niepokój, rozmowy sąsiadów często krążą wokół chorób i problemów. W tym wszystkim nasza dusza może popaść w pewien rodzaj duchowego kataru. Wiecie, jak to jest, gdy ma się katar, jedzenie traci smak, kwiaty tracą zapach, świat staje się trochę bardziej szary i płaski. Podobnie dzieje się z duszą. Gdy jesteśmy przytłoczeni zmartwieniami, gdy pozwalamy, by gorycz lub żal zalegały w naszym sercu jak stary kurz, tracimy zdolność wyczuwania słodyczy Bożej obecności. Zapominamy, jak pachnie przebaczenie. Zapominamy, jak pachnie nadzieja.
To jest wielki problem duchowy, szczególnie dotkliwy, gdy dni stają się krótsze, a samotność czasem zagląda do okien. Możemy chodzić do kościoła, możemy odmawiać różaniec, ale robić to mechanicznie, bez tego głębokiego wdechu wiary, który napełnia płuca duszy świeżym powietrzem łaski. Czy zdarzyło wam się kiedyś wejść do pokoju, w którym ktoś rozpylił piękne perfumy, ale po kilku minutach przestaliście je czuć? Nos się przyzwyczaja. To zjawisko nazywa się adaptacją sensoryczną. Niestety w życiu duchowym też ulegamy takiej adaptacji. Przyzwyczajamy się do tego, że Bóg jest, że Jezus jest w tabernakulum, że mamy obraz miłosierdzia na ścianie. I przestajemy go czuć. Traktujemy świętość jak mebel, który zawsze stoi w tym samym miejscu, a nie jak żywą, pulsującą, pachnącą obecność ukochanego. A przecież miłość, prawdziwa miłość, zawsze ma swój zapach. Matka rozpoznaje zapach swojego niemowlęcia z zamkniętymi oczami. Żona, nawet po latach wdowieństwa, czasem otwiera szafę, by wtulić twarz w koszulę męża i przez chwilę poczuć, że on wciąż tu jest. Ta tęsknota zmysłów jest obrazem tęsknoty naszej duszy za Bogiem. Jeśli straciliśmy tę wrażliwość, jeśli nasza modlitwa stała się bezwonna i sucha, to nie znaczy, że Bóg odszedł. To znaczy tylko, że musimy na nowo nauczyć się oddychać, na nowo wyczulić nasz duchowy węch. Musimy przewietrzyć pokój naszej duszy, otworzyć okna na ogród oliwny, na ten ogród zmartwychwstania, skąd płynie woń życia. Wyobraźmy sobie starszą kobietę, nazwijmy ją panią Marią. Pani Maria mieszka sama w małym mieszkaniu pełnym pamiątek. Dni mijają jej powoli. Rano herbata, potem chwila z modlitewnikiem, zakupy w pobliskim sklepiku, obiad, drzemka, a potem długi wieczór z radiem. Czasem, gdy dopada ją smutek, pani Maria wyciąga z dna szuflady starą, drewnianą szkatułkę. W środku nie ma klejnotów, jest tam zasuszony kwiatek z bukietu ślubnego, jest pożółkły list od przyjaciółki z lat szkolnych, jest mały koronkowy obrazek z pierwszej komunii. Gdy pani Maria otwiera tę szkatułkę, uderza ją specyficzny zapach, mieszanka suszonych płatków róż, starego papieru i lawendy. Ten zapach działa na nią jak lekarstwo. W jednej chwili przestaje być samotną staruszką w cichym mieszkaniu. Znowu jest młodą dziewczyną w białej sukience. Znowu czuje uścisk dłoni męża. Znowu słyszy śmiech przyjaciółki. Ten zapach przywraca jej tożsamość. Przypomina jej, że była i jest kochana, że jej życie miało sens i barwy. Ale wyobraźmy sobie, że pewnego dnia pani Maria jest tak zmartwiona rachunkiem za prąd albo bólem w stawie biodrowym, że otwiera szkatułkę i nic nie czuje.
Jej zmysły są tak zablokowane przez stres, że magia wspomnień nie działa. Zamyka pudełko z frustracją. Czy zapach zniknął? Nie, on tam jest. To ona jest zamknięta. Tak często wyglądamy my przed Bogiem. On jest jak ta szkatułka pełna skarbów. Każda msza święta, każdy pacierz to otwarcie wieczka. Tam jest zapach Jego męki, woń Jego krwi przelanej za nas, aromat Jego zmartwychwstania. Ale my jesteśmy tak skupieni na naszym bolącym biodrze, na naszych urazach, na polityce, na tym, co kto powiedział, że otwieramy Ewangelię i nie czujemy nic. Mówimy wtedy: Bóg milczy, a Bóg nie milczy. Bóg pachnie miłością, tylko my mamy katar serca. To jest dramat, ale i szansa, bo węch można odzyskać. Można nauczyć się na nowo wąchać Boga w codzienności. W tym miejscu przychodzi nam z pomocą nasza przewodniczka, święta siostra Faustyna Kowalska. Często myślimy o niej jako o wielkiej mistyczce z aureolą, która widziała Pana Jezusa tak wyraźnie, jak my widzimy siebie w lustrze. I to prawda. Ale zapominamy, że była ona też prostą kobietą, która wykonywała najzwyklejsze prace. Pracowała w kuchni, w ogrodzie, na furcie. Obierała ziemniaki, plewiła grządki, otwierała bramę gościom. Żyła w świecie pełnym zapachów, zapachu gotowanej kapusty w klasztornej kuchni, zapachu wilgotnej ziemi w ogrodzie, zapachu taniego mydła przy praniu. Była osobą niezwykle wrażliwą. Jej dzienniczek pełen jest opisów, które świadczą o tym, jak bardzo czuła świat zmysłami. Ale Faustyna miała dar, o który my dziś chcemy prosić. Miała nos do spraw Bożych. Potrafiła wyczuć obecność Jezusa, zanim go zobaczyła. Czasem pisała, że czuje, jak zbliża się łaska, albo jak przeciwnie, od kogoś bije przykra woń grzechu czy nieszczerości. Dla niej świat duchowy był tak samo realny, a może nawet bardziej realny niż ten materialny. Wyobraźcie ją sobie, jak idzie korytarzem klasztoru w Wilnie czy w Krakowie. Jest zmęczona, chora na gruźlicę, co sprawia, że oddychanie jest dla niej trudne. Każdy oddech to wysiłek, a jednak w tym trudzie oddychania ona wdychała Boga. Kiedy inni czuli tylko zapach lekarstw i szpitala, ona czuła zapach róż, symbolu obecności Chrystusa i Maryi. Faustyna uczy nas, że dusza ma swoje zmysły. Że można zamknąć oczy, zatkać uszy, a mimo to wiedzieć, że On jest tuż obok. Ona wiedziała, że zapach perfum ukochanego Jezusa utrzymuje się w duszy znacznie dłużej niż chwila modlitwy, pod warunkiem, że potrafimy go pielęgnować. Chciałbym teraz, abyśmy wyciszyli się wewnętrznie i posłuchali głosu Jezusa, takiego, jaki mogła słyszeć Faustyna w głębi swojego serca. Wyobraźmy sobie, że Pan siada teraz obok nas na naszym ulubionym fotelu i zaczyna mówić o tej tajemnicy zapachu i obecności.
Posłuchajcie teraz słów, które Jezus kieruje do waszego serca, słów pełnych nieskończonej czułości i cierpliwości, jakich nie znajdziecie u żadnego człowieka. Moje dziecko, moje umiłowane stworzenie. Patrzę na ciebie, gdy zmagasz się z ciężarem lat, gdy twoje siły słabną, a pamięć czasem zawodzi. Widzę, jak szukasz mnie w pośpiechu, jak próbujesz znaleźć mnie w książkach, w modlitwach odmawianych z przyzwyczajenia, w rytuałach. Ale pragnę, byś wiedział, że jestem bliżej niż myślisz. Jestem jak zapach, który wypełnia dom, choć nie widzisz źródła. Czy pamiętasz, jak pachnie powietrze po burzy? To ja jestem tym odświeżeniem dla twojej duszy. Czy pamiętasz zapach chleba, który daje ci siłę? To ja jestem pokarmem. Często skarżysz się, że mnie nie czujesz, że jestem daleko, że zostawiłem cię samego z twoją starością i chorobą. Ale to nie ja się oddalam. To twoje serce zarosło chwastami trosk, które zagłuszają mój zapach. Moja woń to woń pokoju, cicha i delikatna, nie narzucająca się jak krzykliwe zapachy świata. Aby mnie poczuć, musisz się zatrzymać. Musisz przestać biec choćby tylko w myślach. Musisz usiąść przy mnie i pozwolić, by moja obecność cię otuliła. Moja łaska jest jak najdroższy olejek, który wylewam na twoje rany każdego dnia. Ale ty często ocierasz go szybko, zajęty czymś innym i pędzisz dalej. Mówisz do mnie, ale nie czekasz na odpowiedź. Wdychasz powietrze, ale nie wdychasz mojego ducha. Pragnę, abyś od dzisiaj zaczął mnie rozpoznawać nie tylko rozumem, nie tylko wargami, ale węchem duszy. Chcę, abyś wchodząc do swojego pokoju, czuł, że ja tam na ciebie czekam, bo zapach mojej miłości do ciebie jest wieczny, nie wietrzeje, nie psuje się. To ty musisz oczyścić naczynie swojego serca, by móc go przyjąć. Pozwól mi podejść blisko, tak blisko, byś poczuł tchnienie mojego miłosierdzia na swojej twarzy. To, co Jezus mówi o zapachu swojej miłości, prowadzi nas do pierwszego etapu wielkiego odkrycia. Czym właściwie jest ten zapach perfum ukochanego, o którym pisała święta Faustyna i o którym mówią mistycy? Nie chodzi tu oczywiście o fizyczne perfumy, jakie kupujemy w drogerii. W języku ducha zapach to atmosfera, jaką ktoś roztacza. Zapach Boga to przede wszystkim pokój i bezpieczeństwo. Zauważcie, co się dzieje, gdy wchodzi do pokoju ktoś, kogo kochamy i komu ufamy bezgranicznie. Nawet jeśli nic nie mówi, atmosfera się zmienia. Napięcie opada. Czujemy się w domu. To jest właśnie pierwsza nuta zapachu Boga. Głęboki pokój, który nie zależy od tego, co dzieje się na zewnątrz. Możesz być chory, możesz mieć mało pieniędzy, może padać deszcz, ale w sercu masz ten dziwny, słodki spokój, pewność, że wszystko jest w rękach Ojca. To jest woń Jego obecności.
Faustyna pisała, że po spotkaniu z Jezusem, po Komunii Świętej, czuła w duszy woń, która trwała przez długi czas. To była woń ofiary, to bardzo ważne. Miłość Boga pachnie ofiarą. To nie jest zapach tanich cukierków, to zapach mirry i aloesu. Zapach, który kojarzy się z ranami, ale ranami uzdrowionymi. Kiedy ofiarujesz Bogu swoje cierpienie, swoją samotność, swój ból w kolanach czy w plecach, nie z goryczą, ale z miłością, wtedy twoje cierpienie traci zapach zgnilizny i buntu, a zaczyna pachnieć jak kadzidło. Staje się modlitwą, to jest wielka tajemnica. Nasze cierpienie, połączone z cierpieniem Jezusa, zamienia się w najpiękniejsze perfumy, które cieszą serce Boga. Czy kiedykolwiek pomyśleliście o swoim bólu w ten sposób, że może on być wonią miłą Bogu, jeśli jest przyjęty z pokorą? Że wasze łóżko szpitalne czy fotel w domu może być ołtarzem, z którego unosi się zapach miłości silniejszej niż śmierć? Jezus mówi nam dzisiaj: Twój trud nie idzie na marne. Każde westchnienie, każda łza ofiarowana mi jest jak kropla drogocennego nardu wylewana na moje stopy. Rozwińmy tę myśl głębiej. Jak długo dusza rozpoznaje ten zapach? Święta Faustyna uczyła nas, że ta wrażliwość zależy od naszej czujności. Wyobraźcie sobie flakonik perfum. Jeśli zostawimy go otwartego, zapach z czasem wywietrzeje, ulotni się. Jeśli nie będziemy go używać, przestaniemy go zauważać. Tak samo jest z łaską po Komunii Świętej czy po dobrej modlitwie. W momencie spotkania z Bogiem czujemy uniesienie, ciepło, bliskość. Ale potem wracamy do domu, włączamy telewizor, ktoś do nas zadzwoni z pretensjami, przypali się zupa. I co się dzieje? Zapach Boga wydaje się znikać. Zostaje przytłoczony smrodem codziennych irytacji. Dlatego Jezus prosi nas o zamykanie naczynia. Co to znaczy? To znaczy ostrzeżenie skupienia, o powracanie myślami do Niego w ciągu dnia. Nie chodzi o to, by klęczeć w kościele 24 godziny na dobę. Chodzi o te małe momenty, akty strzeliste. Kiedy obierasz jabłko, powiedz w sercu: Jezu, kocham Cię. To jest jak ponowne odkorkowanie flakonika z perfumami. Zapach znów się uwalnia. Kiedy budzisz się w nocy i nie możesz spać, zamiast martwić się o jutro, powiedz: Jezu, Ty tu jesteś, pachniesz nocną ciszą, ufam Tobie. W ten sposób przedłużasz trwanie tego zapachu w swojej duszy. Starsi ludzie mają wspaniały dar, mają czas. Czas na to, by smakować chwilę. Wykorzystajcie ten czas nie na rozpamiętywanie krzywd, ale na wąchanie śladów Boga w waszym życiu. Spójrzcie wstecz. Czy nie czujecie teraz z perspektywy lat, że w najtrudniejszych momentach waszego życia unosiła się jednak jakaś woń opieki? Że mimo bólu przetrwaliście? To był On. To była Jego woń, która dawała siłę, by nie zemdleć w drodze. Ten zapach jest trwały. On przenika ściany czasu.
To, co przeżyliście z Bogiem 20-40 lat temu, nadal jest żywe w waszej duszy, jeśli tylko do tego wrócicie pamięcią wdzięczności. Jezus pragnie, abyśmy zrozumieli trzeci, najgłębszy wymiar tej tajemnicy. Chodzi o rozpoznawanie Go po zapachu w ciemności. W życiu każdego z nas przychodzą chwile ciemne, noc wiary, czas, gdy Bóg wydaje się nieobecny, gdy modlitwa nie daje pocieszenia, a niebo wydaje się być z betonu. To jest próba miłości. I właśnie wtedy ten duchowy węch jest najważniejszy. Wyobraźcie sobie, że wchodzicie do ciemnego pokoju. Nic nie widzicie, ale czujecie zapach waszej matki lub ojca. Wiecie, że tam są, choć ich nie widzicie. Czujecie się bezpiecznie. Tak samo jest z wiarą w starości i w cierpieniu. Jezus mówi: błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Możemy to sparafrazować. Błogosławieni, którzy nie widzą, ale czują zapach mojej obecności. Jak odróżnić zapach Boga od złudzeń? Zapach Boga zawsze niesie ze sobą pokorę, spokój i miłość do bliźniego. Jeśli czujesz uniesienie, ale gardzisz sąsiadem, to nie jest zapach Boga. Jeśli czujesz świętość, ale jesteś pełen pychy, to jest fałszywa woń, sztuczna, chemiczna. Zapach Boga jest naturalny i prosty. Sprawia, że chcesz służyć, wybaczać, milczeć zamiast krzyczeć. W dzienniczku jest scena, gdzie Faustyna poznaje, że pewien gość jest w stanie łaski, właśnie po tym duchowym odczuciu pokoju i jasności, jaka od niego biła. My też możemy stać się takimi flakonikami dla innych. Czy ludzie, przebywając z wami, czują zapach Boga? Czy raczej zapach narzekania, krytyki i zgorzknienia? To twarde pytanie, ale zadane z miłością. Jesteśmy powołani, by w naszych rodzinach, wśród wnuków, sąsiadów, roztaczać dobrą woń Chrystusa. Kiedy babcia jest cierpliwa, kiedy dziadek uśmiecha się mimo bólu, wnuki to czują. To jest zapach wiary, który zostanie w nich na całe życie, tak jak w nas został zapach ciasta czy kościelnej ławki. To jest wasze wielkie zadanie na teraz – pachnieć Bogiem w świecie, który śmierdzi egoizmem. Jezus kontynuuje swoje pouczenie, pochylając się nad nami z jeszcze większą troską. Posłuchaj mnie uważnie. Wiem, że boisz się, iż twoja dusza stała się nieczuła, że węch straciłeś bezpowrotnie. Ale ja jestem najlepszym lekarzem. Ja mogę oczyścić twoje zmysły. Wystarczy jeden akt skruchy. Spowiedź święta to nic innego jak wielkie pranie duszy, usuwanie przykrych zapachów grzechu, by zrobić miejsce dla woni łaski. Nie bój się przychodzić do mnie ze swoimi słabościami. Brudne dziecko nie przestaje być dzieckiem, ale jakże matka cieszy się, gdy może je umyć i przytulić pachnące do serca.
Chcę cię umyć w moim miłosierdziu. Nie patrz na swoje lata. Nie mów, że na zmianę jest za późno. Dusza nie ma zmarszczek. Dusza może w jednej chwili stać się młoda i pachnąca jak wiosenny kwiat, jeśli tylko wpuści promień mojej miłości. Kiedy przyjmujesz Komunię Świętą, stajesz się żywym tabernakulum. Przez te kilka, kilkanaście minut, a duchowo znacznie dłużej, nosisz w sobie źródło wszelkiego piękna. Pielęgnuj ten czas. Nie wychodź z kościoła od razu, by plotkować. Zostań chwilę. Pozwól, by ten niebiański aromat przeniknął każdą komórkę twojego ciała, każdą myśl, każde wspomnienie. Proś mnie: Jezu, uczyń moje serce podobnym do Twego. Niech moja obecność przynosi ulgę innym, tak jak Twoja przynosi ulgę mnie. Pamiętaj, że zapach rozchodzi się cicho, nie robi hałasu. Twoja świętość w starszym wieku nie musi być głośna, nie musi być pełna wielkich czynów. Wystarczy, że będzie cicha, stała i pełna miłości. To jest woń, która podoba mi się najbardziej. Zastanówmy się teraz nad praktycznym obrazem ogrodu duszy. Święta Faustyna często używała metafor ogrodniczych. Wyobraźcie sobie swoją duszę jako ogród. Przez całe życie sadziliście tam różne rośliny. Są tam piękne róże miłości, fiołki pokory, ale są też pewnie pokrzywy gniewu czy oset żalu. Węch duchowy pozwala nam rozpoznać, co rośnie w naszym ogrodzie. Czasem czujemy smród zgnilizny. To może być jakaś stara uraza do synowej, do zięcia, do sąsiada, której nie chcemy puścić. Ona tam gnije i zatruwa powietrze. Nie da się poczuć zapachu lilii Jezusa, jeśli tuż obok trzymamy kompostownik niewybaczenia. Aby poczuć zapach ukochanego, trzeba zrobić porządek. Trzeba wyrwać te chwasty. To może boleć jak wyrywanie chwastów gołymi rękami, ale jaka ulga następuje potem. Jakie świeże powietrze napływa do płuc. Idąc na spowiedź, idziemy właśnie po to, by ogrodnik wyrwał to, co cuchnie, i w to miejsce sadzimy nowe kwiaty. Akty strzeliste, dobre słowa, uśmiech. Pomyślcie o tym dzisiaj wieczorem. Jaki zapach wydobywa się z mojego serca, gdy nikt nie patrzy? Czy jest to zapach zaufania? Jezu, Ty się tym zajmij. Czy zapach paniki i kontroli? Im bardziej ufamy, tym piękniej pachnie nasza dusza. Zaufanie jest jak najszlachetniejsze kadzidło. Spala się, znika, ale jego efekt unosi się prosto do nieba. W starszym wieku, gdy tak wiele spraw wymyka się nam z rąk, zaufanie jest jedyną drogą do zachowania świeżości ducha. Nie możemy już wszystkiego kontrolować, nie mamy siły biegać, ale możemy ufać. I to zaufanie przyciąga Jezusa jak magnes. On uwielbia przebywać w duszach, które Mu ufają. Tam czuje się jak w domu, jak w Betanii, gdzie Maria wylała na jego stopy drogocenny olejek.
Dochodzimy do momentu decyzji, do chwili, w której musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, co zrobię z tą wiedzą? Czy pozwolę, by te słowa przeleciały przeze mnie jak wiatr? Czy zatrzymam je i pozwolę im zakwitnąć? Starość, moi drodzy, to nie jest poczekalnia na śmierć. To jest czas dojrzewania owoców. Owoce najpiękniej pachną, gdy są w pełni dojrzałe, tuż przed zerwaniem. Wasze życie teraz ma najgłębszy sens i najgłębszy aromat. Jesteście potrzebni światu, jesteście potrzebni Kościołowi, jesteście potrzebni swoim rodzinom właśnie jako naczynia z zapachem Boga. Może nie możecie już pomagać finansowo, może nie możecie bawić wnuków przez cały dzień, ale możecie się modlić. Możecie siedzieć w fotelu i rozsiewać pokój, możecie ofiarować swoje cierpienie. To jest potężna misja. Nie dajcie sobie wmówić, że jesteście nieużyteczni. W oczach Boga jesteście bezcenni. Wasza modlitwa jest jak mur obronny dla waszych rodzin. Wasz zapach wiary chroni wasze dzieci przed zepsuciem świata. Decyzja, którą musicie podjąć, brzmi: chcę pachnieć Bogiem. Chcę, aby reszta mojego życia, niezależnie ile dni mi zostało, była nieustannym wdychaniem Jego łaski i wydychaniem Jego miłości. Chcę walczyć z duchowym katarem, z obojętnością, z rutyną. Chcę każdego ranka budzić się i wąchać dzień, szukając w nim śladów mojego Pana, w promieniu słońca, w smaku chleba, w uśmiechu opiekunki, w ciszy kościoła. On tam jest, wszędzie zostawia swój ślad zapachowy. Tylko ode mnie zależy, czy go zauważę. Zbliżamy się do końca naszego rozważania, ale chciałbym, aby ten koniec był początkiem nowej wrażliwości w waszym życiu. Wyobraźcie sobie wieczór. Słońce zachodzi, świat cichnie. Siedzicie na werandzie lub przy oknie. Jest spokojnie. Czujecie ten szczególny zapach wieczoru, zapach odpoczynku, zapach stygnącej ziemi. To obraz waszego życia. Jesteście w porze wieczoru, ale ten wieczór nie musi być smutny ani straszny. On może być pełen obecności. Jezus jest tym, który przychodzi w powiewie wiatru wieczornego, tak jak przechadzał się po raju. On przychodzi, by z wami posiedzieć. Nie musicie nic mówić, wystarczy być. Pozwólcie sobie na ten luksus bycia z Bogiem bez słów, w samej tylko obecności, rozpoznając Go sercem. Jak długo dusza rozpoznaje zapach perfum ukochanego? Tak długo, jak długo kocha. Miłość jest pamięcią zapachu. Dopóki kochacie Jezusa, dopóki za Nim tęsknicie, dopóki wołacie Jezu, ufam Tobie, Jego zapach jest w was. Nawet śmierć tego nie przerwie. Śmierć będzie tylko momentem, w którym zasłona spadnie, flakonik zostanie do końca rozbity i zanurzycie się w oceanie zapachu miłości na wieki. Tam, gdzie nie ma już bólu, ani łez, ani starości, a tylko wieczna, świeża, pachnąca wiosna życia.
Niech ta prawda was ukoi. Niech zdejmie z waszych barków ciężar lęku o przyszłość. Nie jesteście sami. Nigdy nie byliście. Ten, który was stworzył, otacza was swoją wonią z każdej strony. Oddychajcie głęboko Jego miłością. Napełniajcie nią płuca przy każdym wdechu. A przy wydechu wypuszczajcie lęk. Wdech, Jezu, wydech, ufam Tobie. To najprostsza modlitwa, rytm życia, rytm, który uspokaja serce i pozwala poczuć niebo już tu na ziemi. Chciałbym teraz na samo zakończenie zaprosić was do małego, ale konkretnego kroku. Kiedy następnym razem poczujecie jakiś piękny zapach, może kawy, może kwiatów, może czystego powietrza, zatrzymajcie się na jedną sekundę. Zamknijcie oczy i pomyślcie, to jest tylko cień zapachu Twojej miłości, Panie. Jeśli to ziemskie stworzenie tak pięknie pachnie, jak piękny musisz być Ty. Uczyńcie z każdego przyjemnego zapachu dzwonek, który wzywa was do myślenia o Bogu. Niech wasz zmysł powonienia stanie się waszym nowym różańcem. Niech przypomina wam, że ukochany jest blisko, że czuwa, że kocha. Z tą myślą was zostawiam, życząc wam, aby wasze dni były pełne Bożej woni, a wasze serca zawsze czujne na delikatne przejścia Jego łaski. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł i wszelkie zmysły, strzeże waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Amen.